1 grudnia zacząłem grę na boxpvp rapy.gg, a moje zadanie to zdobycie najlepszego kilofa na serwerze, czyli kilofa Tobiasza, a teraz zapraszam Was na rapy.gg. Moją przygodę na serwerze zacząłem od kopania surowców na strefie bezpiecznej, ale niestety nie mam z tego materiału, bo grę zacząłem 28 listopada, czyli w start edycji, ale grałem tylko chwilę i ulepszyłem wtedy kilof na poziom 3, czyli kilof choinki. Potem sprawdziłem drop ze skrzyni czasu i NPC-ta astronautę z perkami i runami, na pewno w przyszłości kupię perk dropu. Sprawdziłem też, jakie są misje, zacząłem misję wykopane bloki, więc skończę, ale jeszcze przed tym sprawdziłem, jakie są ceny fragmentów kosmosu na rynku. Następnie poszłem na strefę AFK i odebrałem nagrodę z codzienne nagrody i następnie poszłem kopać i po 10 minutach kopania ulepszyłem kilof na poziom 5, czyli kilof Yeti, dużo kopania później i ulepszam kilof na już szósty poziom, czyli Rudolfa. Odebrałem darmową nagrodę za dołączenie do Discorda. Najbardziej celowałbym w kilof lub fragmenty kosmosu. I losujemy. Kozacko wylosowałem 3 fragmenty i odebrałem dodatkowe 3 za misję z otworzeniem skrzynki. Na rynku jeden fragment kosztował 2000 dolarów, co prostą matematyką dawało mi 12 tysięcy dolarów. Dzień 2. Sprzedałem je dnia 2, ponieważ wiedziałem, że będą droższe i się sprawdziło. Wystawiłem je na rynek, jeden za 2250 dolarów, dwa też za 2250, a resztę na razie odłożyłem do Ender Chesta i poszłem kopać na strefę bezpieczną, a jak kopałem, sprzedały mi się fragmenty i ulepszyłem kilof na poziom 7, czyli elfa, potem na 8 i 9 poziom i kilof 9 już prawie rozkopywał bloki ród na hita. Chwilę później wystawiłem resztę moich fragmentów na rynek i szybko się sprzedały, a po sprzedaniu wszystkich mój stan konta wynosił 10 200 dolarów, więc ulepszyłem kilof na już 10. poziom, czyli Mikołaja. Wykonałem wreszcie misję z blokami I poszłem sprawdzić cenę kolejnego kilofa. Moim celem na teraz będzie zdobycie perka dropu do ulepszenia na kilof. Na pieraka brakowało mi prawie 2000 dolarów, więc sprzedałem jeszcze jeden odłamek. Po chwili sprzedał się i mogłem ulepszyć kilof na 11 poziom, czyli na pieraka. Odebrałem codzienną nagrodę za dzień 2 i były to dwa fragmenty kosmosu i odłożyłem je do Ender Chesta. Brakowało mi jeszcze 11 do perka dropu, dzień trzeci. Tym razem od razu odebrałem codzienną nagrodę, czyli dwa klucze do skrzyni czasu i poszłem ją otworzyć. Najbardziej celuję w klucz do skrzyni gwiezdnej lub fragment kosmosu. Wylosowałem dwa klucze AFK, które od razu potem otworzyłem i wylosowałem 16 fajerwerków i Fire Resistance.